Natomiast nie wierz w to, że ktoś mu wlewa alkohol na siłę.
Co zrobiliśmy? Co zrobiłem? Sprułem się? Albo teraz przeprosisz, albo kończymy wywiad.
No pierdol
Nie znasz znaczenia słów, których wypowiadasz.
się.
A pierdol się!
Nie, panowie, spokojnie, panowie, panie Jacku.
Nie, jak nie przeprosi, nie, powiedział, użył najgorszej
Panie Jacku.
<laughs> Honorowy człowiek
obelgi, no nie rozumiem.
Panie Jacku.
Murański się spiął.
Nie rozumie, to nie rozumie, nie, no redaktorze, albo przeprosi, przekroczył granice nieprzekraczalne. Albo przeprosi za słowa, że ja się sprułem, albo tak pocisnę, bo to się zaraz wymknie spod kontroli, a o to nam chyba nie chodzi.
Nie.
Musisz wziąć 50 metrów i się rozpędzić. Zapierdzić tak
<laughs>
No,
30 wtedy może oprzytomniejesz.
Zapierdol baranka.
No to jest jakaś szansa.
Dobra, no to idziemy po mojemu. Co tam Kajeżona powiedziała, że co ja zrobiłem?
O proszę. Leci.
Sprułem się?
Pierdol się ty kurwa pedale jebany. I tylko tyle w tym temacie, rozumiesz? Rozumiesz to?
Dobra, to starczy, to chyba tytułem podsumowania. No. Odsłonił się pedagog, ujawnił się pedagog Marcin Najman. No.
Panie Jacku, ja jeszcze mam w głowie.